Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Takim, powiedziałbym, w trudnej sytuacji, ale o tym jeszcze porozmawiamy. Chojniczanka w bramce Kuchta, dalej 3 Marcin Grolik, 6 Szymon Drewniak, 8 Sam Van Huffel, 9 Patryk Tuszyński, 14 Dawid Niepsuj, 27 Filip Karbowy, 28 Michał Mikołajczyk, 30 Szymon Skrzypczak, 35 Daniel Szelągowski, 30 Ruch Chorzów, Jakub Bielecki w bramce, dalej 2 Konrad Kasolik, 4 Przemysław Szur, 5 Tomasz Wójtowicz, 6 Tomasz Swędrowski, 8 Patryk Sikora, kapitan drużyny, 9 Szymon Kobusiński, 16 Jan Sedlak, 25 Paweł Baranowski, 26 Kasper Michalski, 95 Daniel Szczepan. Jarosław Skrobacz dokonuje 4 zmian, ale powiem szczerze, mnie te zmiany nie zaskakują, bo i Swędrowski wraca po chorobie, Kobusiński zasłużył na wejście do składu, Michalski kosztem Monety, no i Szur kosztem Szywacza.
Cztery zmiany, ale taktyka się nie zmienia, cały czas jest to.
Do Chojnic zawsze jest miło przyjechać, bo to jest zawsze miła atmosfera, tu są zawsze ludzie, którzy kochają futbol, którzy wykładają swoje pieniążki, żeby ten klub funkcjonował. Jeden wynik już znamy, bardzo wysoki. Zobaczymy, czy dzisiaj tutaj padną bramki na niebiesko. No, Krzysztof Brede wrócił.
Tutaj trener, tak jest, Krzysztof Brede tutaj, a trener Kafarski do Sandecji Nowy Sącz.
Uwaga, jest pierwszy strzał na bramkę. Nie trafił jednak Szczepan. Z Puszczą porażka 1-3 ze Stalą. Natomiast ja uważam, że to był jeden z najlepszych meczów drużyny Chojniczanki. Teraz strzał z daleka, bardzo nieprzyjemny, odbił piłkę w tej sytuacji Bielecki. Mocne uderzenie teraz Van Huffela. On jeszcze bramki nie zdobył, nie ma asysty, 19 strzałów, 5 celnych. Zapisujemy mu szósty strzał celny na 20, więc tak naprawdę co czwarty strzał trafia. Nie wszystko widać z naszej dziupli. Dobry, teraz przerzut, popatrzmy. Szelągowski. Zejście do środka, Szelągowski. Tylko jeden mecz na wiosnę. Michalski. Dobra wrzutka, jest okazja, ale niecelny strzał Swędrowskiego.
Ale oddał strzał głową. Myślę, że tutaj Chojniczanka powinna bliżej stać przy tym zawodniku. On na pewno jest niebezpieczny mimo wzrostu.
Tak, to jest taki motorek napędowy, gra z przodu, przepycha się, bardzo silny napastnik, bardzo charakterny. W ogóle
Dośrodkowanie, odbita piłka, jeszcze strzał zablokowany.
jeśli chodzi tutaj o ruch, tutaj to trener Skrobacz zebrał taką ekipę bardzo charakterną. Łęczna miała Krykuna, o to chodzi właśnie, no, bardzo dobrze ten zawodnik się zaprezentował, tak jak mówisz, ograł go i padła bramka.
Uwaga, teraz taka sytuacja, która tutaj mogła sprawić problemy od głowy zawodnika Ruchu Chorzów. Mikołajczyk na Tuszyńskiego. Jest Baranowski, przeszła ta piłka, jest ciągle Chojniczanka w akcji. Ale ten strzał Skrzypczaka nie najlepszy. W zasadzie u trenera Kafarskiego ta dwójka nie miała prawa grać razem. To jest pomysł z ŁKS-em na wyjeździe.
No, widzimy, jak ta tabela wygląda, ta pierwsza szóstka.
Teraz Swędrowski, Kobusiński nie zdąży. Świetna interwencja Kuchty. Tuszyński, Karbowy, Drewniak, Mikołajczyk, Szelągowski. Do środka Mikołajczyk, tutaj piłka zwrotna, Szelągowski po nodze. Takie miałem wrażenie, czy też nie trafił czysto w piłkę?
Jedna i druga drużyna w taki sposób gry na dzisiejsze spotkanie wybrało.
Szelągowski przed pole karne. Dobre teraz wejście do środka, wycofana piłka, tylko do kogo, ale będzie okazja. Jest strzał zablokowany, jeszcze będzie poprawka, Skrzypczak, Tuszyński, nie ma gola.
Ale to była dobra akcja.
Ale spalony.
Był spalony.
Chliba, Buchała. Ciekawy zawodnik, strzał na bramkę,
A taki strzał kąśliwy był.
obok jednak. Wychowanek Dynama Kijów, ale też zwiedził chyba wszystkie kijowskie kluby, jak patrzyłem w jego CV. Grywał Karbowy, trochę zwolnił tą akcję. Jest ciągle w tej akcji Karbowy. Dośrodkowanie, wybija piłkę Kasolik. Wrócił Kobusiński, ale dobra interwencja Grolika, on to odebrał. Popatrzmy, sam Van Huffel potrafił uderzyć z daleka, ale tym razem niecelnie.
Wszystko dobrze, tylko ten młodzieżowca, tak? Bo tutaj mówimy o nim, o już doświadczonym, młodym zawodniku.
Sikora, dobra, prostopadła piłka, Wójtowicz. Niewiele brakowałoby się przewrócił, jest okazja, będzie bramka dla Ruchu chyba. Jest gol, jest piłka w siatce, to jest właśnie Ruch Chorzów. Nie idzie, nie idzie, to jest doliczony czas gry pierwszej połowy.
Marcin, ale o tym rozmawialiśmy, że trzeba do samego końca grać.
Oczywiście Ruch zdobywa bramki w końcówkach spotkań, ale to jest końcówka pierwszej połowy, doliczony czas gry.
Mówiłem właśnie przed chwilą, że czy to końcówka pierwszej połowy, czy drugiej, trzeba być skoncentrowany do samego końca. No bardzo szkoda tutaj kontuzja Szelągowskiego i za chwilę bramka.
Mogło to trochę wybić z rytmu gospodarzy, natomiast no Ruch jest bezlitosny w takich sytuacjach. Daniel Szczepan, to jest jego siódma bramka.
No to oglądamy powtórkę. Wójtowicz to wszystko zaczął, tutaj się przepchnął, jest dośrodkowanie. Michalski nieczysto trafił w piłkę Szczepan, ale ta piłka się wturlała.
Ale też Marcin, zobacz, Michalski praktycznie tutaj bez krycia w polu karnym zgrał tą piłkę i tam bez problemu umieścili ją w siatce.
Koniec pierwszej części spotkania. Dramat Chojniczanki, która grała naprawdę dobre 45 minut. Nie pozwalała Ruchowi na wiele, ale jest też Szczepan, jest końcówka.
Nie pozwalają mu się obrócić.
Czyli robią to, co Chojniczanka w pierwszej połowie.
Dokładnie to, co powiedziałem.
Ale w ataku gospodarze. Jest strzał na bramkę! Miał problemy Bielecki, ale ostatecznie jednak piłkę opanował. Jak różną drogę przebyły po awansie do Fortuna pierwszej ligi. Jedni z baraży są wiceliderem, drudzy, którzy awansowali bezpośrednio, są zagrożeni znów spadkiem. Strzał na bramkę, nieprzyjemny, piłka skozłowała, ale Bielecki sobie...
W tym sezonie tutaj trener na pewno na niego bardzo, bardzo mocno liczy.
Dobra, prostopadła piłka, ale też świetna interwencja Ukraińca Buchała.
Trzecim czy czwartym napastnikiem, tak, bo jest jeszcze Felix.
Czwartym. Dośrodkowanie piętą, zagrana piłka, jeszcze strzał na bramkę! Świetna teraz interwencja Mateusza Kuchty. Powinno być 2-0 dla Ruchu, ale gramy dalej. Swędrowski, znów szeroko zagrana piłka. Bardzo gęsto w polu karnym Wójtowicz na drugi słupek. Jest strącenie w pole karne. Nie ma strzału na bramkę.
Ale tu widzimy od początku,
I jeszcze raz Wójtowicz, ale już do tej piłki nie dojdzie.
jest tutaj na wagę złota i tutaj naprawdę Chojniczanka będzie musiała bardzo mocno powalczyć.
Teraz Wójtowicz uderzał głową, ale niecelnie.
Ale nie ostatnio Radunia Stężyca.
Drewniak, popatrzmy, niezła wrzutka, nie ma jednak strzału na bramkę, ale za to leży dwóch piłkarzy, a nawet trzech Ruchu Chorzów. Ciekawa sytuacja.
Ale coś tam się wydarzyło, bo piłkarze wołają, sztab medyczny.
Jeszcze raz.
A głowami, oj, to wyglądało bardzo niebezpiecznie tutaj z boku głowy, no takie bardzo.
Ale tutaj tak, mam wrażenie po prostu na wiosnę jest kliniczny, tak jak powiedziałem na początku tej
I teraz też widzimy ustawienie ruchu cały czas praktycznie w niskim pressingu.
drugiej połowy.
Początek wysoko, teraz nisko i chcą przechodzić do...
Minuty gospodarzom. Moneta. Moneta, jest okazja, jest jeszcze Janoszka, najpierw nie trafił czysto w piłkę, potem po bloku. Uwagę obserwujących państwa na to, że podeszli wyżej, odebrali piłkę, momentalnie stworzyli sobie sytuację na 2-0.
Odciągnął tego najbliżej ustawionego zawodnika. Tak się nie dzieje. Jest strzał na bramkę, ale w sam środek poradził sobie Kuchta. Na korzyść Ruchu, który gra coraz pewniej.
Tak, tutaj tak,
Spokojnie Baranowski. I teraz będzie okazja. Popatrzmy, czterech zawodników Ruchu na trzech zawodników gospodarzy. Wyłączył się Moneta, Pląskowski do Monety. Jest w środkowej strefie trzech graczy Ruchu. Wycofana piłka do Foszmańczyka. Foszmańczyk z pierwszej piłki, ale nie trafił w bramkę.
ale to jest bramki. Grają albo wysoko, albo nisko, nie ma tego średniego.
Z atakujących zespołu Ruchu Chorzów jest Pląskowski, jest tylko Foszmańczyk, ale Wójtowicz się przedarł.
Tak, widzimy dwóch, trzech zawodników
Jak to dobrze zagra Wójtowicz. Jest okazja, Pląskowski! Nie ma gola.
z Ruchu Chorzów i oni oddają strzał bardzo niebezpieczny. Stwarzają sobie sytuację, ale też bardzo fajnie tutaj się zabrał Wójtowicz.
Dał się tam chyba ograć Kacper Korczyc, ale wystarczyła jedna sytuacja. Janoszka bardzo mądrze do Pląskowskiego, ma teraz mnóstwo wolnej przestrzeni. Czy będzie zagranie do środka? To już był chyba spalony. Jest okazja, jest piłka obok bramki zagrana i podniesiona w górę chorągiewka. To było widać, że nie utrzymał tej linii Jan Sedlak, ale to jest koniec meczu. Kolejne zwycięstwo Ruchu Chorzów 1-0. Takie wygrane budują ten zespół, takie wygrane powodują, że oni coraz mocniej wierzą w to, że są w stanie wywalczyć awans, a Chojniczanka w bardzo trudnej sytuacji nadal, mimo że widać progres, że widać, że ten zespół z meczu na mecz wygląda lepiej. Brakuje,
Ducha, ja już nawet nie mówię o tym, że teraz kółeczko tańczą wszyscy i się cieszą, bo to jest normalne po zwycięstwach, ale widać powtarzalność przede wszystkim.
widać powtarzalność. Po 12 w strzałach na bramkę, 5 po stronie Chojniczanki, 4 po stronie Ruchu, ale ten jeden strzał Szczepana, niezwykle ważnego, charyzmatycznego gracza, daje Ruchowi 3 punkty. Mecz tak naprawdę według liczb na remis.
Tak, ale konkretów brak ze strony Chojniczanki tutaj.